Dźwięk, który przerwał ciszę, nie był głosem. Był to śmiech. Najpierw jeden dochodzący od prezentera na scenie, potem dziesiątki, a w ciągu kilku sekund fala setek śmiechów i zakłopotanych szeptów rozeszła się po sali jak pożar. Na środku sceny, w świetle lamp, które wydawały się palić skórę, Leo Schmidt siedział nieruchomo na wózku inwalidzkim. Palec wisiał nad ekranem tabletu, na którym świeciły słowa jego przemowy gotowe do wygłoszenia. Jednak problem techniczny z dźwiękiem i niecierpliwość mistrza ceremonii zamieniły chwilę nadziei w spektakl publicznego upokorzenia. Wygląda na to, że modem się rozłączył, powiedział mężczyzna z mikrofonem, a publiczność znów wybuchnęła śmiechem, śmiejąc się z milczenia chłopca, który miał przed sobą cały świat. Pytanie do ciebie, który nas oglądasz, z jakiego zakątka Brazylii lub świata oglądasz tę historię? Zostaw swój komentarz. Chcemy wiedzieć, jak daleko dociera nasz głos. A jeśli czujesz, że to dopiero początek niesamowitej zmiany, nie trać czasu. Zapisz się teraz na kanał i włącz powiadomienia. Sprawiedliwość czasem trwa, ale kiedy nadejdzie, jest miażdżąca. Aby zrozumieć głębię tej ciszy na scenie, trzeba poznać Izabelę, starszą siostrę Leo. Dla niej jego cisza nigdy nie była pustką. Był to język. Od najmłodszych lat była jego tłumaczką. Nie słów, ale intencji. Leo urodził się z formą porażenia mózgowego, która wpłynęła na jego mobilność i mowę, ale pozostawiła jego umysł, błyskotliwy i niestrudzony, całkowicie nienaruszony. Autyzm, zdiagnozowany później, był tylko kolejną warstwą, która sprawiała, że świat zewnętrzny wydawał się chaotyczny i agresywny, ale dawała mu zdolność skupienia i postrzegania wzorców, które były niemal nadludzkie. Podczas gdy inne dzieci bawiły się w gonitwy, Izabela i Leo spędzali godziny w ogrodzie. On, siedząc na krześle, wskazywał wzrokiem liść, a ona wiedziała, że nie widzi tylko liścia, ale geometrię jego żył, taniec światła na jego powierzchni, cykl życia i śmierci, zawarty w nim. Izabella z powściąganą złością wspomina wszystkie sytuacje, w których świat próbował umniejszyć jej brata. Lekarze, którzy mówili o nim, jakby go nie było. Nauczyciele, którzy sadzali go w ostatniej ławce, zakładając, że jego niezdolność do trzymania ołówka jest oznaką niezdolności do nauki. Walka o rampy dostępowe była łatwa. Prawdziwa walka toczyła się o dostęp do jego umysłu. To ona nalegała, aby rodzice kupili mu tablet komunikacyjny. Kiedy Leo po raz pierwszy dotknął ekranu, było to jak pęknięcie tamy. Lata obserwacji, złożonych myśli i cichej filozofii zaczęły płynąć w perfekcyjnie skonstruowanych zdaniach. Nie pisał o banalnych rzeczach. Pisał o naturze świadomości, etyce technologii, pięknie ukrytym w matematyce.
Był poetą, naukowcem i filozofem uwięzionym w ciele, które świat osądzał, zanim przeczytał pierwsze zdanie, które miał do powiedzenia. Dla Izabelli ból związany z widokiem syna wyśmiewanego na scenie nie był tylko bólem upokorzenia. Był to ból związany z widokiem całej biblioteki osądzanej po okładce, okładce, której świat był zbyt leniwy, aby otworzyć. Zaproszenie do wygłoszenia wykładu na globalnym forum młodzieży wydawało się cudem. Leo przesłał anonimowo esej, podając jedynie swoje imię i wiek, nie wspominając o swojej niepełnosprawności. Tekst dotyczący tego, jak przyszłe technologie mogą budować mosty między ludźmi niepełnosprawnymi, zamiast pogłębiać przepaści, został wybrany spośród tysięcy innych. Po raz pierwszy jego pomysły zostały wybrane dzięki jego własnym zasługom. Nadzieja, która ogarnęła rodzinę Schmidtów, była namacalna, elektryzująca. To była szansa ich życia. Dowód, że mieli rację przez cały czas. Przygotowania były operacją wojskową pełną miłości i niepokoju. Spędzili tygodnie na dostosowywaniu wózka inwalidzkiego Leo do transportu lotniczego. Izabella kupiła trzy zewnętrzne baterie do tabletu, obawiając się, że najważniejsze narzędzie zawiedzie. Leo spędzał bezsenne noce, dopracowując każde słowo swojej przemowy. Nie pisał tylko zdań, komponował symfonię. Każde słowo było nutą, każda pauza przemyślanym oddechem. Dziesiątki razy ćwiczył z oprogramowaniem zamieniającym tekst na mowę, dostosowując prędkość, ton i rytm, aby robotyczny głos brzmiał jak najbardziej ludzko. Rodzice wydali wszystkie oszczędności na bilety i rezerwację hotelu przystosowanego dla osób niepełnosprawnych. Całym sercem wierzyli, że to wydarzenie będzie punktem zwrotnym. To miał być dzień, w którym świat w końcu zatrzyma się, aby wysłuchać tego, co ma do powiedzenia ich genialny syn. Wyobrażali sobie oklaski, szacunek, ludzi podchodzących po występie, aby pogratulować mu jego inteligencji. Ta nadzieja była tak wielka i tak jasna, że zaślepiła ich na przypadkową okrucieństwo, do jakiego zdolny jest świat. Scena była większa i jaśniejsza niż sobie wyobrażali. Mistrz ceremonii, mężczyzna o imieniu Marco, z białym uśmiechem i sztuczną opalenizną, ogłosił Leo z uprzejmością udającą entuzjazm. A teraz historia o pokonaniu przeciwności losu Leo Schmidt. Izabella zaprowadziła go na środek sceny, podłączyła kabel tabletu do systemu nagłośnieniowego i pocałowała go w czoło. To twoja chwila, bracie. Daj czadu. Ale technologia zawiodła. Gdy Leo nacisnął play przy pierwszym zdaniu, z głośników wydobył się tylko cichy szum. Technik pobiegł na scenę, majstrując przy kablach, a cisza się przedłużała. Leo pozostał spokojny, czekając, ale publiczność zaczęła się poruszać, niecierpliwie. Marco, prezenter, próbując wypełnić ciszę, podszedł do Leo.
Jakiś problem techniczny, mistrzu? Chcesz spróbować jeszcze raz? Leo skinął głową i spróbował ponownie. Nic. Brzęczenie nie ustawało. Wtedy Marco, w nieudanej próbie bycia zabawnym i opanowania sytuacji, wypowiedział zdanie, które zatruło atmosferę. Spokojnie, ludzie, to się zdarza. Wygląda na to, że kot zjadł ci język, albo może modem się rozłączył. Śmiech, który nastąpił po tych słowach, nie był powszechny, ale był wystarczająco głośny. Był to śmiech niezręczności, arogancji, ulgi, że nie znaleźli się w takiej sytuacji. Dla Leo ten dźwięk był fizyczną agresją. Światła, hałas, oczekiwanie, a teraz upokorzenie. To było zbyt wiele. Wpadł w stan przeciążenia sensorycznego, wyłączył się. Jego ręka zamarła na tablecie, wzrok stał się nieobecny, zamknął się w sobie, w jedynym bezpiecznym miejscu, jakie znał. Izabella, widząc, co się dzieje z boku sceny, nie poczuła smutku. Poczuła wulkaniczną złość. Pobiegła na scenę, ignorując Marco i techników. Stanęła między swoim bratem a tysiącami ludzi, którzy patrzyli na niego jak na atrakcję cyrkową i jak najszybciej go stamtąd wyciągnęła. Konflikt nie dotyczył złoczyńcy, ale czegoś znacznie bardziej przerażającego, zbiorowej ignorancji i łatwości, z jaką ludzie wybierają śmiech zamiast empatii. Za kulisami, w zimnym, anonimowym korytarzu, gniew Izabelli ustąpił miejsca bólowi. Leo siedział w milczeniu, kołysząc się na krześle, próbując się uspokoić. Przemowa, arcydzieło, nad którym pracował tygodniami, wciąż świeciła na ekranie zapomnianym na jego kolanach. W tej chwili rozpaczy podeszła do niego młoda kobieta. Nie była organizatorką wydarzenia ani ważną osobistością. Nazywała się Ania. Była polską stażystką z małego niezależnego bloga informacyjnego, która miała relacjonować wydarzenie. Nie miała mikrofonu, ale dwie butelki wody i spojrzenie pełne głębokiego wstydu z powodu tego, czego była świadkiem. Tak mi przykro, powiedziała z silnym akcentem. To, co się tam stało, było okropne. Izabella, zazwyczaj opiekuńcza i zamknięta w sobie, była tak zraniona, że po prostu wyrzuciła to z siebie. Okropne? Śmiali się z niego. Śmiali się, bo nie działał dźwięk. Chcesz wiedzieć, co stracili? Chcesz zobaczyć, co miał powiedzieć? W geście gniewu i dumy Izabella wzięła tablet i pokazała ekran Ani. Ania zaczęła czytać. Podczas lektury jej twarz się zmieniła. Żal ustąpił miejsca zdumieniu. Zdumienie ustąpiło miejsca podziwowi. Słowa na ekranie nie pochodziły od ofiary. Pochodziły od lidera, wizjonera. Mówiły o tym, że empatia powinna być podstawą każdej innowacji i że prawdziwą niepełnosprawnością nie jest posiadanie ciała lub mózgu, które funkcjonują inaczej, ale posiadanie duszy niezdolnej do nawiązania kontaktu z innymi. Po zakończeniu czytania Ania długo milczała. Następnie spojrzała na Izabellę i poprosiła o coś, co zmieniło wszystko. Czy mogę Czy mogę to sfotografować? Proszę. Ludzie muszą to przeczytać. Tej nocy Ania nie napisała artykułu, którego oczekiwał jej redaktor. Napisała post na blogu o prostym tytule Przemowa, której cała sala postanowiła nie słuchać. Opisała upokarzającą scenę, a następnie przepisała słowo w słowo przemowę Leo. Był to akt cichego buntu. Butelka wrzucona do cyfrowego oceanu bez żadnej gwarancji, że zostanie znaleziona. Opublikowała post i poszła spać, czując mieszankę strachu i przekonania. Pierwszym zwycięstwem było przebudzenie się do nieustannie wibrującego telefonu. Post Ani, mała wiadomość w tysiąc dziewięćset butelce został znaleziony i udostępniony i skomentowany. Najpierw przez dziesiątki, potem setki, a następnie tysiące osób. Hashtag Let Leo Speak, niech Leo przemówi, zaczął pojawiać się w trendach nie tylko w kraju, ale w wielu miejscach na świecie. Narracja zaczęła się zmieniać. Historia nie była już o niepełnosprawnym chłopcu, który został wyśmiany. Była o genialnym przemówieniu, które zostało uciszone. Osoby niepełnosprawne i ich rodziny dzieliły się własnymi historiami upokorzenia i niewidzialności. Zbiorowa złość przekształciła się w falę wsparcia. Drugim zwycięstwem był e-mail z przeprosinami od Globalnego Forum Młodzieży, który brzmiał pusto i korporacyjnie. Trzecim, znacznie bardziej satysfakcjonującym, było wideo Marco, prezentera, który publicznie przeprosił, a jego arogancki uśmiech zastąpił wyraz paniki na widok swojej rozpadającej się kariery. Były to jednak małe, reaktywne zwycięstwa. Prawdziwe zwycięstwo, które zmieniło zasady gry, nadeszło w e-mailu z adresem, który sprawił, że Izabella wstrzymała oddech. U N kropka org. Pochodził on z Biura Wysokiego Komisarza Narodów Zjednoczonych do spraw Praw Człowieka. Rzecznik prasowy zobaczył wirusową historię i przeczytał przemówienie Leo. Nie interesował go skandal. Interesowały go idee. E-mail był krótki i bezpośredni. Uznali słowa Leo Schmidta za istotny wkład w globalną dyskusję na temat integracji i godności ludzkiej i poprosili o zgodę na opublikowanie przemówienia na swojej oficjalnej stronie internetowej oraz rozpowszechnienie go za pośrednictwem globalnych kanałów. Nie chcieli opowiadać historii upokorzenia. Chcieli chwały dla jego słów. W tym momencie śmiech w audytorium został w końcu i na zawsze zagłuszony przez dźwięk globalnego uznania. Opublikowanie przemówienia przez O N Z było punktem zwrotnym. Nagle Leo nie był już chłopcem na wózku, który został wyśmiany. Był Leo Schmidt, młody filozof, którego esej o empatii i technologii został wyróżniony przez Organizację Narodów Zjednoczonych. Zmiana statusu była oszałamiająca, ale zmiana wewnętrzna była jeszcze głębsza. Izabella obserwowała swojego brata i dostrzegała w nim nowy spokój. Nie cieszył się nagłą sławą, ale wydawał się ulżony, jakby ciężar, który nosił przez całe życie, został w końcu zdjęty. Pewnego wieczoru skontaktował się z nią, powoli pisząc na tablecie: nie usłyszeli mojego głosu, więc świat dał mojej duszy megafon. Izabella zastanawiała się nad ironią tego wszystkiego. Najgorszy dzień w ich życiu stał się bramą do największej szansy, jaką kiedykolwiek mieli. Zrozumiała, że ich walka nigdy nie polegała na tym, aby Leo był normalny. Walczyli o to, by świat był bardziej sprawiedliwy. I w pokręcony, nieoczekiwany sposób wygrali ważną bitwę. Upokorzenie, jakiego doświadczyli, obnażyło ranę społeczeństwa. Skłonność do odrzucania tego, czego nie da się od razu zrozumieć. A przemowa Leo, czytana teraz przez miliony, była antidotum. Refleksja stała się globalna. Artykuły pisano nie o dramacie, ale o ideach zawartych w przemówieniu. Profesorowie uniwersyteccy wykorzystywali je na zajęciach z etyki. Grupy aktywistów przyjęły je jako manifest. Mądrość Leo, wcześniej ograniczona do jego pokoju i małego kręgu rodziny, teraz należała do świata. Udowodnił, że błyskotliwy umysł nie potrzebuje konwencjonalnego ciała, aby się wyrazić, a najpotężniejszym głosem może być czasem cichy głos, który ma odwagę pisać prawdę. Lekcja nie dotyczyła tylko niepełnosprawności. Dotyczyła słuchania, odpowiedzialności, jaką wszyscy mamy, aby szukać wartości w ludziach, zamiast oczekiwać, że przedstawią się w formie, która nam odpowiada. Życie Schmidtów nie zmieniło się w hollywoodzki film. Rutynowa opieka, bariery architektoniczne, nieśmiałość Leo – wszystko to nadal jest częścią ich codzienności. Blizna po tym dniu na scenie nigdy nie zniknie całkowicie. Będzie wiecznym przypomnieniem kruchości ludzkiej godności i łatwości, z jaką może ujawnić się okrucieństwo. Ale coś fundamentalnego się zmieniło. Leo znalazł swoją platformę. Nie musi już krzyczeć, żeby go usłyszano. Teraz świat pochyla się, żeby go wysłuchać. Otrzymuje zaproszenia do publikowania artykułów w międzynarodowych wydawnictwach, uczestniczy w panelach dyskusyjnych, wirtualnie na własnych warunkach i stał się doradcą dla firm technologicznych, które chcą tworzyć produkty naprawdę inkluzywne. O N Z nie tylko opublikowała jego przemówienie, ale zaprosiła go do udziału w Komisji Młodzieżowej do skład praw cyfrowych. Nadzieja, która zrodziła się z tysiąc trzysta tego doświadczenia, nie jest naiwna. Jest nadzieją wykutą w ogniu upokorzenia i utrwaloną siłą prawdy. Jest to pewność, że choć na świecie jest wielu Marcosów, są też Anias gotowe zrobić to, co słuszne i że ostatecznie potężne idee zawsze znajdują sposób, by ujrzeć światło dzienne. Szczęście Leo nie wynikało z pokonania swoich ograniczeń, ale z tego, że świat w końcu zaczął pokonywać własne uprzedzenia. Jego głos nie został usłyszany na scenie, w świetle reflektorów, ale w ciszy jego pokoju, gdzie zawsze był, cierpliwie czekając, aż ktoś go przeczyta. Czasami najgłośniejszy głos na świecie nie potrzebuje dźwięku.
Wystarczy, że zostanie przeczytany. Jeśli ta historia poruszyła cię, sprawiła, że poczułeś, pomyślałeś, kibicowałeś, dołącz do naszego ruchu. Polub, skomentuj swoje wrażenia i co najważniejsze, zasubskrybuj kanał. Ktoś gdzieś może potrzebować usłyszeć, że jego głos ma znaczenie, bez względu na to, jak się prezentuje.